A z Wałęsą miał Ojciec Święty rozmawiać dzień wcześniej. I to miałem rozmawiać Ojciec Święty w kurii, tylko wtedy co? Tylko wtedy władze pozmieniały, poprosiły o dodatkowe spotkanie z Jaruzelskim, które odbyło się na Wawelu. No i wtedy władze już zgłoszono, ja pamiętam, poszedłem z tym do Ojca Świętego, powiedzieli, że spotkanie z Wałęsą nie odbędzie się w Krakowie, tylko że odbędzie się właśnie w górach. I Wałęsę przetransportowali do Zakopanego prosto z rodziną, tam do ośrodka wojskowego i tam dzień wcześniej, i tam stamtąd dopiero go wzięli do tego. No i w ten sposób to spotkanie, które miało być tu z Wałęsą, odbyło się tam. Myślę, że oni się po prostu bali, że po spotkaniu z Jaruzelskim Ojciec Święty spotyka się z ojcem, z Wałęsą i jeszcze jakby tu wierni zobaczyli, zgromadzeni, no, że Wałęsa jest w kurii, no na pewno by się pokazał, nie daj Boże, aby się pokazał w oknie, nie, no to by był szał radości, więc dlatego oni to wykluczyli. No toż to było spotkanie dziwne, bo weszliśmy do schroniska, no i proszą, proszą ci wszyscy przygotowujący tam do góry, z tym, że cała obsługa schroniska wcześniej tydzień była wyrzucona, wszystko było odnawiane, wiadomo w jaki sposób. No i proszą, proszę bardzo na górę tam Ojca Świętego do pokoju na rozmowę z Wałęsą, a wtedy ksiądz Dziwisz mówi, nie, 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 nie będzie Ojciec Święty tam zrobi tu. I w holu, przy wyjściu, jak się wchodzi do jadalni, to był taki stolik. Nie, nie, jak to? Tam siadł i jeden taki z tych zborowców mówi, o, ale Ojciec Święty nie uszanował Wałęsy. A tu się okazało, co? Tam nie było podsłuchów. <laughs> Ja się później pytam, ty dlaczego się tak zmienił? No słuchaj, przecież tam podsłuchów nie ma. I oni byli, widać było, jak widać było minę tych ludzi, jak powiedzieli tu, oni tak na siebie patrzyli, nie wiedzieli, co zrobić. No i tam była ta rozmowa z Wałęsą.